Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
O ile numery nadwozia, podwozia i jednostki napędowej wraz z kodem VIN są unikalnymi identyfikatorami samochodu lub jego głównych komponentów i mają na celu zmniejszenie prawdopodobieństwa kradzieży pojazdów. Drugi atrybut identyfikacyjny, państwowa tablica rejestracyjna, ma inne zadania. Jest on umieszczony w takim miejscu, aby można było szybko i bez konieczności zatrzymywania się sprawdzić pojazd w bazie danych Państwowej Inspekcji Samochodowej i dowiedzieć się o jego aktualnym statusie, właścicielu i innych informacjach. Państwowe tablice rejestracyjne podlegają pewnym wymogom nie tylko w zakresie ich lokalizacji, ale także stanu. Oznacza to, że muszą być zawsze dobrze widoczne, nie powodując problemów z rozpoznaniem w razie potrzeby. Spełnienie tych wymagań nie zawsze jest możliwe z przyczyn obiektywnych slash subiektywnych. Na przykład, mogą one z czasem zużyć się do tego stopnia, że staną się nie do odróżnienia, lub mogą zostać znacznie uszkodzone, gdy samochód zderzy się z naturalnymi przeszkodami lub innymi pojazdami. Wreszcie, tablice rejestracyjne mogą zostać po prostu skradzione, ze złośliwości lub chuligaństwa. We wszystkich tych przypadkach właściciel pojazdu może zostać ukarany wysokimi grzywnami. Dlatego, aby uniknąć konsekwencji, należy coś zrobić z tablicami rejestracyjnymi. Do niedawna w takich przypadkach istniało jedyne rozwiązanie problemu – rejestracja nowych tablic rejestracyjnych. Dziś istnieje alternatywa, możliwość wyrobienia wtórnika. Jaka jest różnica między tymi dwoma procedurami, gdzie można wyrobić duplikat numeru i ile taka przyjemność będzie kosztować? Postaramy się szczegółowo opowiedzieć, jak legalne jest wyrobienie duplikatu numeru rejestracyjnego. Możliwość wyrobienia duplikatu numeru rejestracyjnego samochodu państwowego pojawiła się stosunkowo niedawno, w sierpniu 2013 roku. Działanie to reguluje rozporządzenie nr 605 Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Federacji Rosyjskiej. I jeśli wcześniej, w celu wymiany tablicy rejestracyjnej, wymagana była ponowna rejestracja pojazdu w policji drogowej, a procedurze tej towarzyszyła wymiana PTS, teraz właściciele samochodów pozbyli się wszystkich tych i innych niedogodności. Zalety tworzenia duplikatów są dość oczywiste, zarówno pod względem uwolnienia zasobów czasowych. Wszyscy kierowcy wiedzą, jak żmudna jest procedura uzyskiwania tablic rejestracyjnych i ile trzeba stać w kolejce, jak i pod względem kosztów, które omówimy później. Chociaż obecnie wymiana tablic rejestracyjnych stała się łatwiejsza dzięki możliwości wstępnej rejestracji za pośrednictwem strony internetowej Gosuslugi, dla większości właścicieli samochodów uzyskanie duplikatu tablicy rejestracyjnej i tak okazało się korzystniejsze. W takich przypadkach możliwość wykonania duplikatów tablic rejestracyjnych może być naprawdę pożądana, jeśli planujesz wybrać się w długą podróż. Posiadanie kilku duplikatów w bagażniku pozwoli nam nie obawiać się, że w razie nieprzewidzianego zdarzenia na drodze, NP, wypadku skutkującego pogniecioną tablicą rejestracyjną, nie będziemy musieli obawiać się spotkania z policją drogową. Wystarczy przykręcić wtórnik, co zajmie nie więcej niż 5 do 10 minut, by z czystym sumieniem kontynuować jazdę. Choć kradzieże tablic rejestracyjnych należą dziś do rzadkości, ten znak identyfikacyjny można utracić. Dzieje się tak często, jeśli właściciel samochodu nie monitoruje stanu mocowania, a ze względu na ciągłe wstrząsy połączenia gwintowe mają tendencję do luzowania się. W takim przypadku duplikat jest również bardzo przydatny. Często właściciele samochodów otrzymują numery, które same w sobie są dla nich cenne, ponieważ wiążą się z pewnymi wydarzeniami w ich życiu. Utrata takiej tablicy rejestracyjnej będzie poważną stratą, ale wykonanie duplikatu pozwoli uniknąć ewentualnych kłopotów. Nikt nie jest odporny na naturalne zużycie. Wystarczy niewielka rysa, aby rozpocząć proces utleniania tablicy rejestracyjnej, a w ciągu zaledwie kilku miesięcy może ona stać się całkowicie nieczytelna. A za jazdę z nieodróżnialnym numerem grozi spory mandat. I nie należy polegać na tym, że tylko jedna litera slash cyfra jest nieczytelna. To w zupełności wystarczy do nałożenia sankcji. Często przy zakupie nowego samochodu właściciel chce zachować stare tablice rejestracyjne. Instalacja zużytych tablic w tym przypadku będzie niepożądana, ale nowe duplikaty nie zepsują wyglądu nowego samochodu. Może się zdarzyć, że znalazłeś się w nieprzyjemnej sytuacji, która sprawiła, że jedna lub obie tablice rejestracyjne stały się bezużyteczne. A jeśli musisz pilnie wyruszyć w drogę, a dziś, na szczęście, niedziela lub sobota, w te dni biura policji drogowej nie działają, pomogą ponownie duplikaty. Przeczytaj również, gdzie można oddać opony samochodowe po ich użyciu, ale zanim opiszę, jak zrobić duplikat numeru rejestracyjnego samochodu, należy wziąć pod uwagę jeden ważny niuans. Faktem jest, że chociaż pozbędziesz się wielu problemów i kłopotów, możesz mieć nowe. Tak więc, jeśli twoje tablice zostaną skradzione, Nie jest wykluczone, że pojawią się one na innym pojeździe, a następnie kilka samochodów z tymi samymi tablicami identyfikacyjnymi będzie poruszać się po drogach. Jest to również rażące wykroczenie o poważniejszych konsekwencjach niż jazda z nieczytelnymi tablicami. W szczególności artykuł 12.04 p. 4 Kodeksu Wykroczeń Administracyjnych przewiduje karę w postaci pozbawienia prawa jazdy na okres od 0,5 do 1 roku za kierowanie pojazdem z fałszywymi tablicami rejestracyjnymi. Chociaż nie popełniłeś niczego nagannego, dla funkcjonariusza policji drogowej automatycznie stajesz się podejrzanym ze wszystkimi wynikającymi z tego konsekwencjami. Nie jest wykluczone, że twoje działania mogą zostać zakwalifikowane z artykułu 326 część 01 Kodeksu Karnego Federacji Rosyjskiej, fałszowanie dokumentów, co grozi poważniejszymi konsekwencjami, 80-tysięczną grzywną lub dwuletnim pozbawieniem wolności. Warto więc trzy razy zastanowić się przed podjęciem decyzji o samodzielnej produkcji tablic rejestracyjnych. W przypadku ich kradzieży lepiej od razu skontaktować się z najbliższą jednostką policji drogowej, gdzie uzyskamy poradę, jak najlepiej rozwiązać ten problem. Gdzie można wyrobić duplikat tablicy rejestracyjnej dla swojego samochodu. Możliwość produkcji duplikatów tablic rejestracyjnych nie oznacza, że każdy może angażować się w tego typu działalność. Aby specjalizować się w świadczeniu takich usług, zgodnie z obowiązującym ustawodawstwem rosyjskim, należy być akredytowaną organizacją lub osobą fizyczną. Termin akredytowana należy rozumieć jako uzyskanie specjalnego zezwolenia. Jedynie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych jest uprawnione do wydawania takich certyfikatów. Dlatego, jeśli w Twoim mieście oferowana jest produkcja duplikatów na bardzo korzystnych warunkach, zapytaj o dostępność licencji. A jeśli odpowiedź będzie negatywna, możesz napotkać różne problemy podczas jazdy na takich tablicach. Faktem jest, że zarówno oryginalna tablica rejestracyjna, jak i jej duplikat muszą mieć ten sam stopień ochrony przed podrabianiem i spełniać wymagania GOST R 5057793. Możesz upewnić się co do poprawności swojego wyboru, zapoznając się z listą akredytowanych organizacji w swoim regionie, korzystając z odpowiedniej usługi na stronie internetowej Policji Drogowej. Pamiętaj, że wyrobienie duplikatu to procedura, która nie jest ani czasochłonna, ani kosztowna i nie będziesz musiał ponownie rejestrować swojego samochodu. Nie będziesz też musiał dostarczać zepsutych tablic rejestracyjnych. Zebranie pakietu dokumentów do wyrobienia wtórników nie stanowi problemu, jest to wielokrotnie mniej niż w przypadku rejestracji nowych tablic rejestracyjnych. Lista wymaganych dokumentów. Jak już wspomniano, Do wyrabiania wtórników upoważnione są wyłącznie licencjonowane organizacje lub osoby fizyczne, a lista dokumentów, które należy przedłożyć, zależy od statusu klienta usługi. W szczególności, dla najbardziej masowej kategorii właścicieli samochodów, osób prywatnych, lista ta jest następująca. Dokument poświadczający właściciela samochodu, W lub paszport rezydenta Federacji Rosyjskiej, dokument poświadczający procedurę rejestracji samochodu, STS, średnik paszport pojazdu. Jeśli oryginalny numer rejestracyjny został utracony, może być wymagane zaświadczenie o niekaralności. Dostarczenie starych tablic rejestracyjnych nie jest obowiązkowe, ale możesz zostać o to poproszony. Dostarczenie polisy ubezpieczeniowej jest również opcjonalne. Jeśli prowadzisz samochód na podstawie pełnomocnictwa, powinno ono również znaleźć się na liście. Przeczytaj także sprawdzanie dostępności przeglądu technicznego po numerze rejestracyjnym samochodu. A teraz wymieńmy, jakie dokumenty są potrzebne do wyrobienia duplikatu tablicy rejestracyjnej dla osób prawnych. Paszport cywilny osoby będącej przedstawicielem organizacji, średnik dokument poświadczający procedurę rejestracji samochodu, STS, paszport pojazdu, polisa ubezpieczeniowa, poświadczone notarialnie, pełnomocnictwo wydane osobie upoważnionej do odbioru wtórnika, zlecenia płatnicze, z pieczęciami instytucji finansowej, stare tablice rejestracyjne, jeśli nie zostały zgubione slash skradzione, opcjonalnie, oryginał lub kopia umowy, jeśli samochód został zakupiony na zasadach leasingu. Jak widać, lista dokumentów wymaganych do produkcji duplikatów państwowych tablic rejestracyjnych jest niemal identyczna jak w przypadku ponownej rejestracji pojazdu silnikowego. Koszt, warunki produkcji duplikatów tablic rejestracyjnych. O tym, że nieoryginalne tablice rejestracyjne w niektórych przypadkach mogą być źródłem problemów, już pisaliśmy. Ale dla tych właścicieli samochodów, którzy nadal chcą stać się właścicielami zapasowych tablic państwowych, bardzo interesujące byłoby porównanie kosztów wykonania duplikatów i ceny procedury ponownej rejestracji samochodu w przypadku wymiany tablic na nowe. W tym drugim przypadku będziesz musiał zapłacić cło państwowe w wysokości 2000 rubli, co wynika z art. 333, część 36, ustęp 01 Kodeksu Podatkowego Federacji Rosyjskiej, który stanowi, przy przechodzeniu przez procedurę państwowej rejestracji pojazdów silnikowych lub innych czynności rejestracyjnych spowodowanych koniecznością wydania nowych rejestracyjnych tablic państwowych, w tym przypadków ich utraty lub jeśli popadły w ruinę, wymaga zapłaty cła państwowego, którego wysokość wynosi 2000 rubli.
Gdy tablice rejestracyjne zostały skradzione slash zgubione z takich pojazdów jak motocykle, ciągniki, przyczepy i inny sprzęt specjalny, kwota cła państwowego zostaje obniżona do 1500 rubli, co wynika z paragrafu 02 tego samego dokumentu. Przy przechodzeniu procedury państwowej rejestracji pojazdów silnikowych lub innych czynności rejestracyjnych spowodowanych koniecznością wydania nowych państwowych tablic rejestracyjnych dla ciągników, motocykli, przyczep, sprzętu drogowego i innego sprzętu specjalnego, w tym w przypadkach ich utraty lub gdy popadły w ruinę, wymagane jest uiszczenie cła państwowego, którego wysokość wynosi 1500 rubli. Procedura ponownej rejestracji pojazdu silnikowego obejmuje wydanie nowych tablic rejestracyjnych, co automatycznie wymaga otrzymania odpowiedniego dokumentu rejestracyjnego, zwanego STS. Jest to określone w paragrafie 04 tego samego regulacyjnego dokumentu prawnego. Przy przechodzeniu procedury państwowej rejestracji pojazdów silnikowych lub innych czynności rejestracyjnych, spowodowanych koniecznością wydania nowego zaświadczenia o rejestracji pojazdu, w tym w przypadkach wadliwego lub zagubionego STS, pobierana jest opłata w wysokości 500 rubli. Działania takie jak uzyskanie nowego STS wymagają obowiązkowego wpisu do paszportu samochodu. Paragraf 38 część 01 tego samego artykułu Kodeksu podatkowego. Dokonywanie jakichkolwiek zmian w STS wymaga uiszczenia cła państwowego w wysokości 350 rubli. W rezultacie otrzymujemy, że koszt procedury rejestracji nowych tablic rejestracyjnych w celu zastąpienia utraconych lub bezużytecznych tablic wyniesie do 3000 rubli, a rejestracja zajmie dużo czasu. Ponieważ produkcja duplikatu nie wymaga instalacji nowych numerów, płatność cła państwowego za ponowną rejestrację i wprowadzenie zmian w PTS nie będzie wymagana. Koszt produkcji tablic rejestracyjnych zależy od statusu klienta, osoba fizyczna slash osoba prawna, oraz od regionu rejestracji usługi. Najdroższe w stolicy i Petersburgu, a także od liczby zamówionych duplikatów, jeden lub kilka numerów. W szczególności w Moskwie przy zamówieniu jednego numeru koszt usługi może osiągnąć 1300 rubli, 2000 za parę. Na peryferiach ceny mogą być znacznie niższe, odpowiednio 650 do 1300 rubli. Należy wziąć pod uwagę, że jeśli niemożliwe jest wykonanie duplikatu numeru rejestracyjnego samochodu w Twojej miejscowości z powodu braku licencjonowanych organizacji, to do powyższego kosztu należy doliczyć ceny dostawy tablic rejestracyjnych z miasta, w którym taka usługa jest świadczona do Twojego NP.